Siemaneczko, mobilny świr. Jesteśmy na zachodzie słońca na Zakolu, już ciemno. Ale tutaj telefonik nam oświetla. Cały temat jest oświetlony. No i zobaczmy, jak to fajnie wygląda na zmierzchu. No już z ostrością są bardzo duże kłopoty, ale coś tam trochę widać. No dobra, zobaczmy jeszcze ten widok z tej strony. Tym razem odwrócimy kolejność. O, tutaj jest motocykl oświetlony jeszcze pod wpływem flesza, tak? I o, świeci nam się pod wpływem flesza. Ale jakościowo bardzo słabo, bardzo słabo. No trudno. Chcieliśmy nagrać zmierzch i mamy nagrany zmierzch. Pozdrawiam. Jeszcze na plażę troszeczkę. Nie, dobra, pozdrawiam.